Wyścigi uliczne zawsze były domeną Roberta Kubicy. W tym sezonie uległo to zmianie, bo Arabia Saudyjska i Monako niestety nie były szczęśliwe dla Polaka, ale tutaj w Singapurze potwierdza dobrą pasę z Aze-, z Azerbejdżanu. No i będzie startował z pole position Fred Vasseur, szef Ferrari, bardzo zadowolony. Podkreśla formę Kubicy, ale też znaczenie poprawek wprowadzonych przez zespół. No i zobaczymy, czy to faktycznie tutaj na tym torze odniesie Kubica kolejny sukces. Za nim jest Piastri, bezpośredni rywal do mistrzostwa. I nocny wyścig w Singapurze. Wiemy, że tutaj wiele ciekawych wydarzeń się już w historii wydarzyło. Afera singapurska z dwa tysiące ósmego roku, kraksa Vettela, ale teraz ruszamy. Jest Robert Kubica, niestety gorszy start, będzie atakował Piastriego, nie zaryzykował. Nie zaryzykował, ale jest blisko. Za nim jest Russell przebijający się, Norris jest trzeci. Musi teraz Kubica uważać. Piastri nie był zadowolony w Baku. Mówił, że Kubica specjalnie tam doprowadził do kontaktu. Oczywiście Polak się tłumaczył, mówił, że sam dużo na tym stracił. No ale Piastri nie był zadowolony i to chyba pierwszy taki, taka nieprzyjemna sprzeczka, incydent pomiędzy tymi kierowcami. Teraz Robert nie chce popełnić błędu, ściany są blisko w Singapurze, czeka na swój moment. Bardzo tutaj musi uważać, aby nie zniszczyć opon zbyt szybko. Norris wrócił na trzecie miejsce, ale już prawie półtorej sekundy traci do Polaka. Cały czas Robert za Australijczykiem, lider wyścigu spokojnie na razie prowadzi, ale myślę, że to za chwilę się zmieni, tym bardziej, że dyrekcja wyścigu uruchomi system D R S. Znakomite okrążenie przejechał Kubica w kwalifikacjach. Myślę, że to było znacznie lepsze okrążenie niż to z Azerbejdżanu. I teraz musi gonić Piastriego, ale wie, że to jest kwestia czasu. Teraz nie jest jeszcze w strefie D R S. Odjechał Piastri na ponad sekundę. No i to jest problem. Poprawia czas Oscara Piastriego, ale nadal nie jest na tyle blisko, aby załapać się do strefy D R S. Teraz będzie, po raz pierwszy miał Kubica otwarte tylnie skrzydło. Zobaczymy, czy to wystarczy.
Tak, Piastri jest w tej chwili bezbronny. Będzie Kubica znacznie szybszy, atakuje Australijczyka i jest Australijczyk na drugim miejscu. Szeroko wyjeżdża Kubica, ale nie na tyle, aby popełnić błąd. I jest po raz pierwszy w tym wyścigu Kubica liderem. Pewne prowadzenie Roberta Kubicy, ale pamiętajmy, na ulicach Singapuru wszystko może się zmienić w mgnieniu oka. Tak naprawdę w każdej prawie edycji tego wyścigu wyjeżdżał na tor samochód bezpieczeństwa, zatem i dzisiaj możemy się spodziewać, że wyjedzie tutaj Bernd Maylander w czerwonym Mercedesie, ale jeśli nawet nie wyjedzie, no to może jeszcze tutaj się wiele innych rzeczy wydarzyć. Mamy nadzieję, że pozytywnych dla Roberta Kubicy. Już dwie i pół sekundy w tej chwili przewagi nad Piastrim. Ma zużyte opony Robert, ale również Piastri, myślę, ma zużyte, tym bardziej, że ma miękką mieszankę i żeby tutaj nie ryzykować, myślę, że Kubica zjedzie już na tym okrążeniu. I zjeżdża Robert Kubica do swoich mechaników. Będzie wizyta od razu twarda mieszanka. McLareny zostają na torze. Czy to jest trafna decyzja? Tego nie wiemy, ale jakby w tej chwili interesuje nas tylko Polak. Hamilton również zostaje na torze. Tak naprawdę nikt z czołówki nie zjeżdża. Być może oni właśnie jeszcze liczą na samochód bezpieczeństwa, ale myślę, że tutaj Ferrari właściwie postąpiło. Kubica przepuszcza Russella, ale od razu kontratakuje. Już tutaj Russell traci mocno. Jednak jest tutaj gdzieś obok i trzeba na niego uważać. Kubica spogląda w prawe lusterko. Russell ma D R S, jest szybki. Nie chce Robert przesadzić. Russell i Verstappen tutaj toczą bój po zewnętrznej. Kubica wyprzedza Russella, teraz będzie miał wewnętrzną i Verstappen nie będzie już dużej przeszkodą. Przez to, że Piastri tak długo został na torze na miękkiej mieszance, może stracić drugie miejsce na rzecz Norrisa. Hamilton już zjeżdża dalej, widzimy to w tej chwili, a McLareny nadal zostały na torze. Dał jednak D R S Lewis Hamilton Robertowi Kubicy przez ten krótki czas i przez to będzie mógł Polak tutaj wykorzystać sytuację i zbliżyć się do kierowców McLarena.
Zjeżdża Oscar Piastri w tej chwili. Lando Norris jeszcze zostanie na torze, będzie tutaj blokował Kubicę, przynajmniej takie jest jego zadanie. On jedzie od początku wyścigu na pośredniej mieszance, ale chyba zbyt długo nie wytrzyma Norris. Już atakuje Kubica w pierwszym zakręcie, ale jest kontakt. Obraca się Norris, obraca się Brytyjczyk. pięć sekund kary dla Roberta Kubicy. Odjeżdża błyskawicznie, ale to nie tak miało wyglądać. To miał być czysty manewr. Ani Norris, ani Kubica tego nie chcieli. Co prawda Norris jedzie dalej. Udało mu się tam nawrócić, ale Russell i Piastri już są tuż, tuż za nim. W międzyczasie Kubica zbudował dwunastosekundową przewagę. Nie było tam nawet żółtych flag, bo nikogo tam nie było obok Norrisa. Ale już jest czwarty w tej chwili Brytyjczyk, a zatem no klęska tej strategii McLarena, nawet jeżeli to tutaj Kubica popełnił znów mały błąd, to oni nie powinni tak długo zostawiać swoich kierowców. Wiadomo, chcieli rozdzielić strategię, ale tutaj jednak trzeba było to zrobić inaczej i Hamilton za chwilkę również będzie przed Norrisem. Norris teraz zjedzie do swoich mechaników, wymieni opony, być może przednie skrzydło, ale spadnie bardzo daleko. Już widzimy, tam osuwa się w klasyfikacji. Już jest ósmy, dziesiąty, gdzieś tam wyjedzie w okolicach Haasów. Dokładnie tak, wyjechał za Estebanem Oconem. Będzie musiał się przebijać, a Piastri jest drugi. A zatem niezbyt tutaj szczęśliwa strategia McLarena. No i oglądamy już kolejne okrążenia. Ta druga faza wyścigu jakby nas troszkę uśpiła. Nic tutaj jakby dramatycznego się nie wydarzyło, ale ta kara wisząca nad Kubicą delikatnie nam tutaj zaostrza rywalizację, bo Robert tej przewagi pięciu sekund nie jest w stanie zbudować, będąc na twardych oponach, a Piastri jest, przypomnijmy, na mieszance miękkiej. I teraz szeroki wyjazd Kubicy delikatnie tutaj trącił chyba ścianę. Pocałunek tej ściany może sprawić kłopoty, jeśli chodzi o bolid. Zobaczymy. Piastri już jest za Kubicą. Musi Robert teraz zjechać do pit stopu. Będzie tylko gorzej, jeśli chodzi o opony, a czy Piastri zjedzie do końca wyścigu, tego nie wiemy. Może się okazać, że teraz to Kubica będzie musiał gonić Piastriego, zjeżdża do swoich mechaników. Piastri również zjeżdża, a więc wyścig mechaników. Najpierw kara dla Roberta i to jest problem.
I dostaje miękkie opony. Piastri już też opuszcza stanowisko, a zatem to Piastri wyjeżdża z alei serwisowej jako lider tego wyścigu. No i to był moment zwrotny. Tutaj akurat McLaren się nie pomylił, a kary mają też Russell i Sainz. I Hamilton wyjeżdża przed Kubicą. Myślę, że tutaj Brytyjczyk nie będzie robił problemów. Już ma zresztą D R S za nim Kubica. I jest znacznie szybszy, ma znacznie świeższe opony, jeszcze nie do końca dogrzane, ale błyskawicznie radzi sobie z Hamiltonem. I teraz oczywiście nie wisi już nad nim kara. Może pognać za Oscarem Piastrim, a zatem pierwsze okrążenia, tak jakby, tak jakbyśmy mieli déjà vu właśnie z tych pierwszych okrążeń tego wyścigu, tylko tym razem są na równych warunkach Australijczyk i Polak, bo obydwoje dysponują oponami miękkimi. I te opony z czerwonym paseczkiem są tutaj jedynym lekarstwem dla Roberta Kubicy, ale nie przy takich błędach.
The car is damaged. I'm sorry.
Niestety tutaj uszkodził przednie skrzydło, Hamilton jest za nim. Czyżby to był koniec walki o zwycięstwo? Jeszcze się nie podda Robert. Myślę, że będzie tutaj wyciskał siódme poty z samochodu. Ale Piastri odskoczył już na prawie dziewięć sekund, co na torze ulicznym jest bardzo, ale to bardzo trudne do nadrobienia, szczególnie gdy to jest taki tor jak Marina Bay w Singapurze. To nie jest Baku, gdzie są długie proste. Odrobił trochę Kubica, ale wciąż za mało. Oscar Piastri rozpoczyna ostatnie okrążenie Grand Prix Singapuru. Kubica ustanawia rekord okrążenia, ale to nie przybliża go do zwycięstwa. Niestety przez własny błąd straci tutaj zwycięstwo w tym wyścigu. Właściwie przez dwa błędy, bo gdyby nie ten kontakt z Norrisem, to nie byłoby kary i wyjechałby z pit stopów przed Piastrim, ale utrudniła tę pogoń kolejna tutaj wycieczka poza tor, a konkretnie uderzenie w ścianę. No i nie ma już rekordu sektora. I już myślę, Robert Kubica wie, że on nie zwycięży w tym wyścigu. Taka jest Formuła jeden. Niestety kolejne tory nie będą zbyt szczęśliwe dla Roberta Kubicy. To będzie Austin, to będzie Meksyk. Wiemy, że tam bywa średnio, szczególnie w kwalifikacjach. Tymczasem Norris przeskakuje teraz Hamiltona, już jest trzeci, a zatem rehabilituje się Brytyjczyk. Nie będzie dubletu, ale to i tak jest spory wyczyn.
Znowu to pechowe miejsce, ten najwolniejszy zakręt na tym torze. Dobrze, że tutaj nie ma już szykany Singapore Sling, ale mimo wszystko jest to bardzo wymagający tor i Oscar Piastri zmierza na nim pewnie po swoje kolejne zwycięstwo. To jest dominator tego sezonu, a Kubica niestety nie wykorzystał swojej szansy i startując z pole position dojedzie drugi. Piastri teraz ustanawia kolejny rekord okrążenia, a Robert Kubica już się z tym pogodził i teraz wpada na metę jako drugi kierowca tego wyścigu.
Wonderful race. Well done.
dwanaście sekund dzieli Piastriego i Kubica, a więc sporo, ale widzimy, że Hamilton też sporo traci. Czyżby on tam miał jakieś problemy z bolidem? Wyprzedził go nie tylko Norris, ale też duet Red Bulla i Hamilton kończy dopiero na szóstym miejscu, a za nim Russell. Pięciosekundowa kara być może zepchnie go za Fernando Alonso. Nie, Russell się utrzymał, a zatem znamy już mniej więcej wyniki. Jest drugie miejsce Roberta Kubicy. Jest podium, kolejne podium w tym sezonie, ale to za mało. To za mało, aby myśleć o tym, by stanąć na najwyższym stopniu podium w końcowej klasyfikacji generalnej, a to jest dla nas najważniejsze. To, co odrobił Kubica w Baku dzisiaj, większość z tych punktów stracił. Zatem jeszcze raz widzimy podium, no i nadal jest nieosiągalna pierwsza pozycja w klasyfikacji generalnej dla Roberta Kubicy. Nie widzieliśmy jeszcze Polaka na czele tabeli w tym sezonie, ale może się to zmienić w kolejnym wyścigu, bo różnica między nimi to zaledwie osiemnaście punktów. No a zatem gdyby Piastri bardzo słabo punktował albo gdzieś tam w ogóle nie zapunktował, a Kubica na przykład wygrał, to zostanie liderem. No ale to jest scenariusz bardzo mało prawdopodobny. Czekamy na kolejne wyścigi z niecierpliwością i liczymy na to, że jednak gdzieś tam rzutem na taśmę Robert Kubica wydrze ten tytuł, bo Piastri i cały McLaren jest bardzo konkurencyjny w tym sezonie. Dziękujemy za uwagę.